To, co kiedyś pomagało tobie przetrwać, dziś może utrudniać ci po prostu twoje życie. Osoby, które przez lata musiały nie czuć, by przetrwać, w dorosłości mogą mieć trudność na przykład z odczuwaniem zarówno bólu, jak i radości. Nawet jeśli były trudne doświadczenia, dziecko często woli myśleć, że tak trzeba, niż przyznać, że na przykład czegoś zabrakło. I to jest forma ochrony twojej więzi. Nie musisz oczywiście od razu zmieniać wszystkiego. Wystarczy, że zobaczysz ten mechanizm i powiesz sobie: aha, to znowu to. Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Świadoma Relacja. Ja nazywam się Weronika Bronowicka i dziś porozmawiamy o czymś, co ma ogromne znaczenie dla naszej dojrzałości emocjonalnej, relacji i zdolności do autentycznego życia, czyli o mechanizmach obronnych, a konkretniej o tych strategiach, które kiedyś pomagały nam przetrwać, ale dziś utrudniają nam bycie sobą i budowanie bliskości. I jeżeli ten temat jest dla Ciebie ciekawy, to zaparz sobie herbatkę i zaczynamy. Czym właściwie są te mechanizmy obronne? Mechanizmy obronne to nie są nasze słabości, ale strategia przetrwania, którą nasz umysł wytworzył, aby ochronić nas przed bólem, lękiem, wstydem czy na przykład cierpieniem. To są takie wewnętrzne tarcze, które pomagały nam kiedyś przeżyć na przykład sytuacje, na które nie byliśmy gotowi emocjonalnie, zwłaszcza w swoim dzieciństwie. Bo zauważ, jako dzieci nie mieliśmy jeszcze zdolności, by rozumieć i regulować trudne emocje. Kiedy na przykład nie czuliśmy się bezpieczni, kochani, widziani, to nasz system nerwowy uczył się, jak to przetrwać. No i oczywiście wtedy pojawiały się te mechanizmy obronne, czyli zamiast płakać, odcinaliśmy się od emocji. Zamiast prosić, uczyliśmy się nie potrzebować. Zamiast krzyczeć, zamrażaliśmy ciało i emocje, a zamiast na przykład wyrażać złość, przyklejaliśmy uśmiech. To były adaptacyjne reakcje i właśnie dzięki nim mogliśmy funkcjonować w środowisku, które było zbyt trudne, chaotyczne lub po prostu obojętne. Dziś jednak, jako dorośli ludzie, często działamy nadal według takich dawnych zasad, których się nauczyliśmy. I to nie dlatego, że nie umiemy inaczej, ale dlatego, że to się kiedyś po prostu opłacało. To były nasze wewnętrzne kontrakty z przeszłością, Czyli jeśli nie będę przeszkadzać, będę bezpieczny. Jeśli wszystko ogarnę, będę kochany. I właśnie te mechanizmy obronne, one oczywiście nie są złe. Są inteligentne, ale dopiero kiedy je zauważymy, to możemy decydować, czy chcę je dalej nieść, czy może pora je odłożyć. A teraz przyjrzyjmy się tym mechanizmom troszeczkę bliżej, bo wiele z nich niesiemy ze sobą od dziecka, nawet o tym nie wiedząc. Dlatego, kiedy myślę o tych mechanizmach, to one mogą mieć naprawdę bardzo różne formy. Niektóre są takie bardzo, bardzo subtelne i trudne do zauważenia. Inne natomiast są bardziej wyraźne. I teraz pokażę Ci kilka takich najczęstszych, które pojawiają się właśnie w dzieciństwie i zostają z nami na bardzo, bardzo długo. Po pierwsze, wyparcie, czyli całkowite odcięcie się od Twoich wspomnień lub emocji, które były na przykład zbyt trudne. I oczywiście możemy nie pamiętać traumatycznych wydarzeń, ale one nadal wpływają na nasze życie, decyzje i relacje. Drugi mechanizm to jest mechanizm zaprzeczenia, czyli udawanie, że nic się nie stało, choć wewnętrznie coś ciągle cię boli. I to jest taka sytuacja, kiedy mówisz, że jest okej, a w środku na przykład czujesz się zawiedziony, samotny albo zraniony. Sprawdź, czy jest ten mechanizm tobie bliski. Trzeci mechanizm to jest idealizacja, szczególnie rodziny lub na przykład twoich opiekunów. Nawet jeśli były trudne doświadczenia, dziecko często woli myśleć, że tak trzeba, niż przyznać, że na przykład czegoś zabrakło. I to jest forma ochrony twojej więzi. Kolejnym mechanizmem jest racjonalizacja, czyli tłumaczenie sobie takich bolesnych rzeczy tak, by przestało to po prostu boleć. Czyli na przykład rodzice nie mieli łatwo albo na pewno mnie kochali, ale nie było innych możliwości, żeby to okazywać. I to jest właśnie taki sposób na zmniejszanie twojego cierpienia, ale też unikanie prawdy. A jeżeli mowa o unikaniu, to to jest kolejny mechanizm, czyli ta forma ucieczki od Twoich emocji i trudnych sytuacji. Zanurzenie się w obowiązkach, mediach społecznościowych, pracy, czyli wszystko po to, by po prostu nie czuć. I następnym mechanizmem jest zamrożenie emocjonalne, czyli brak kontaktu z Twoimi emocjami. Osoby, które przez lata musiały nie czuć, by przetrwać, w dorosłości mogą mieć trudność na przykład z odczuwaniem zarówno bólu, jak i radości. I oczywiście każdy z tych mechanizmów kiedyś Tobie służył, być może chronił Twoje serce, kiedy nie było wsparcia, ale teraz warto zadać sobie pytanie, Czy te strategie nadal mnie wspierają? Czy mogą i pomagają mi budować bliskość i autentyczność? Jeżeli nie, to przejdźmy do kolejnej części, bo chcę Ci tutaj pokazać, dlaczego te mechanizmy obronne, które kiedyś były tarczą, mogą stać się po prostu przeszkodą dla Ciebie. Bo zauważ, to co kiedyś pomagało Tobie przetrwać, dziś może utrudniać Ci po prostu Twoje życie. I to w sposób bardzo subtelny, jak już mówiłam. Mechanizmy obronne działają jak taki filtr, przez który widzisz siebie, innych i cały świat. Ale to filtr z przeszłości, stworzony przez takie małe dziecko, które bało się, że nie przetrwa. Dziś jesteś dorosły i masz więcej zasobów, więcej świadomości, więcej po prostu możliwości. No, ale jeśli nadal działasz według dawnych schematów, to możesz na przykład unikać bliskości, choć bardzo, bardzo jej pragniesz całym sobą, nadmiernie kontrolować, choć na przykład tęsknisz za taką formą spontaniczności w swoim życiu, albo możesz reagować lękiem lub złością, choć w rzeczywistości potrzebujesz po prostu wsparcia. I może też się pojawiać to, że nie ufasz innym, choć marzysz o prawdziwym, bliskim kontakcie. I te mechanizmy obronne, one ciebie nie pytają, czy są aktualne. One uruchamiają się automatycznie, bo one przypominają takie stare oprogramowanie. Ja bardzo lubię to porównanie, które kiedyś chroniło cię przed zagrożeniem, ale dziś może blokować twoją wolność, twoją radość i autentyczność. Dlatego to, co kiedyś było dla ciebie tą tarczą, może dzisiaj być po prostu klatką. A świadomość tego to pierwszy krok do twojej zmiany. I właśnie zamiast karać siebie za to, że znowu się wycofujesz, zamykasz albo po prostu uciekasz, zapytaj, kiedy pierwszy raz w życiu musiałem tak się chronić? Czy na przykład dziś jestem już w innym miejscu, albo czy możesz po prostu wybrać coś innego? Zadaj sobie te pytania, zadaj sobie pytanie, które sprawią, że dzięki temu będziesz mieć wreszcie głębszy kontakt ze sobą, bez oceny, z ciekawością. I teraz, kiedy już wiesz, jakie są te mechanizmy, to chcę Cię zaprosić do tego, żeby zacząć je przede wszystkim zauważać. No dobrze, ale jak to właściwie zrobić? Po pierwsze, rozpoznanie Twoich mechanizmów obronnych nie polega na osądzie. Chodzi o to, by raczej z tą właśnie ciekawością przyjrzeć się swoim reakcjom. Tak jakbyś obserwował trochę wewnętrzny system alarmowy, który czasem uruchamia się niepotrzebnie.
I teraz pokażę Ci kilka takich kroków, które możesz zastosować właśnie po to, żeby skierować swoją uważność na te alarmy. Po pierwsze, zatrzymaj się i obserwuj. Tak wiem, będę monotonna, ale to jest najważniejsze, żeby się zatrzymać, zaobserwować. I kiedy poczujesz napięcie albo właśnie chęć ucieczki, albo odcięcia czy wycofania, nie działaj od razu. Zrób stop i zadaj sobie pytanie. Co się teraz we mnie dzieje? Zadaj sobie to pytanie, z czym to uczucie mi się kojarzy. Kiedy na przykład ostatni raz się tak czułem, czy to jest to samo, czy to jest znacznie, znacznie coś starszego związanego z Twoją przeszłością. Zastanów się, czy to narzędzie jest dla Ciebie. Następną rzeczą, którą możesz zrobić, to zauważenie swoich schematów. Może dzieje się tak, że w trudnych rozmowach zawsze się wycofujesz albo robisz się taki chłodny, kiedy ktoś chce się zbliżyć do ciebie. I to są właśnie ślady dawnych mechanizmów. Zauważaj, obserwuj, ale też zauważaj to, jak się czujesz przy innych osobach, co mówi do ciebie twoje ciało. Kolejna rzecz, prowadź dziennik swoich emocji, czyli zapisuj sytuacje, w których poczułeś się na przykład z taką formą pustki albo napięcia i jak wtedy reagujesz. Czy ta reakcja była dla ciebie znajoma, czy jednak to była nowość i kiedy mogła się pojawić po raz pierwszy raz w twoim życiu. Wracaj do tych momentów. Czy znasz takie mechanizmy i sytuacje, kiedy one są ponowne, bo być może jest to jakiś stary schemat, a może jest to całkowicie nowa reakcja. Także obserwuj. Kolejna rzecz, którą możesz zrobić dla siebie, to bądź życzliwy. Zauważanie mechanizmów wymaga ogromnej, ogromnej odwagi. To jest taka forma właśnie poznawania siebie, a nie tej ciągłej krytyki. Mów do siebie tak, jakbyś miał na przykład obok siebie osobę, którą kochasz, z życzliwością, z ciepłem. I dlatego, kiedy ja myślę o tej życzliwości i czułości, to chcę Cię zaprosić do tego, że nawet jeżeli coś zauważasz, to pamiętaj, że właśnie ta świadomość to jest ten pierwszy krok do Twojej zmiany. Nie musisz oczywiście od razu zmieniać wszystkiego. Wystarczy, że zobaczysz ten mechanizm i powiesz sobie: aha, to znowu to, wiem skąd to się bierze. I teraz, kiedy myślę o takim temacie właśnie, to co ja mogę z tym zrobić? To myślę o przekształcanie tych mechanizmów obronnych w dojrzałe wybory. I właśnie teraz pokażę Ci, w jaki sposób to zrobić.
Po pierwsze, pamiętaj, że te mechanizmy obronne to nie wrogowie. To tacy lojalni strażnicy z Twojej przeszłości, którzy wciąż próbują Cię chronić. Jednak dziś, jako ten dorosły człowiek, masz już dostęp do innych swoich zasobów, czyli świadomości, wsparcia, relacji i Twojego osobistego języka. I to, co jest ważne, możesz wybierać. I to właśnie nazywa się dorosłością emocjonalną. Jak więc zacząć zmieniać te mechanizmy obronne na coś bardziej wspierającego? Zacznijmy od takiego tematu, jakim jest zmiana automatu na wybór. Czyli kiedy zauważasz, że coś się w tobie uruchamia, to zamiast od razu działać na takim autopilocie, zatrzymaj się i zapytaj, czy chcę w ten sposób zareagować? Zadaj sobie to pytanie. Pamiętaj, zatrzymanie. Po drugie, z czułością zamiast siłą. Nie walcz ze sobą. Jeśli twoim mechanizmem jest to wycofanie, nie zmuszaj się do konfrontacji. Zamiast tego raczej zapytaj siebie, co mogłoby mi pomóc poczuć się po prostu bezpieczniej. Szukaj tej swojej poduszki bezpieczeństwa. I kolejną rzeczą, którą możesz dla siebie zrobić, jeżeli czujesz, że twoje ciało to jedna wielka zbroja, to zauważ, kiedyś trzeba było się bronić, a dzisiaj możesz tworzyć kontakt ze sobą, czyli zamiast zamykać się, opowiedz, co przeżywasz. Zamiast uciekać, pobądź w relacji choćby chwilę dłużej. Nie uciekaj od innych osób i od siebie. I co jest ważne w tym temacie? Ćwicz nowe reakcje, zaciekawiaj się, sprawiaj, że te nowe sytuacje lub twoje nowe reakcje będą dla ciebie czymś, od czego nie będziesz uciekać, tylko co będzie świadczyło o twoim poznaniu. Wybierz to jedno zachowanie, które chcesz na przykład zmienić i zamiast tłumić złość, nazwij ją. Zamiast zgadzać się automatycznie, bo brakuje ci na przykład asertywności, to powiedz, potrzebuję chwili, żeby to przemyśleć. Pamiętaj, stop klatka, to jest twoja praktyka. No i oczywiście szukaj tego wsparcia. Zmiana twoich mechanizmów obronnych to nie jest taka szybka transformacja. Ty potrzebujesz czasu, czy terapii, czy rozmowy z osobą bliską. Nie musisz i nie powinieneś robić tego przede wszystkim sam, bo ta zmiana nie polega na tym, żeby wszystko odrzucić. Chodzi o to, żeby to zrozumieć. Czyli przede wszystkim to przekonanie, że dziękuję, że mnie chroniłeś, ale teraz już potrafię inaczej. Dlatego ucz się tych nowych mechanizmów. I kiedy na przykład dzieje się tak, że zaczynasz już zauważać te swoje mechanizmy obronne, to może pojawiać się na początku opór, wstyd, złość lub smutek. I chcę Ci pokazać, że to jest naprawdę zupełnie naturalne.
Pamiętaj, że to nie jest proces odrzucania siebie, ale proces powrotu do siebie. Spróbuj wykonać na przykład takie małe, symboliczne rytuały, które pomogą Tobie w tej drodze. Na przykład napisać list do swojego dawnego ja, tego dziecka, które musiało być bardzo silne, które nauczyło się nie czuć, nie potrzebować, nie ufać. Podziękuj mu i powiedz, że już po prostu nie musisz mnie chronić. Teraz jestem dorosły, teraz to ja się tobą zaopiekuję. Możesz oczywiście spalić lub schować ten list w jakimś specjalnym miejscu, ale traktuj to jako symbol twojej zmiany, nie zapomnienia, ale właśnie tej integracji. Pamiętaj, że to jest część ciebie, ale już nie musi tobą rządzić. Znajdź na przykład taki nowy gest, czyli coś, co będzie symbolem nowego wyboru. Może to być jakiś dotyk ręki, położenie dłoni na sercu albo twój głęboki oddech, albo na przykład powtarzanie zdania. Mogę czuć, mogę wybierać, jestem bezpieczny. Bo właśnie o to chodzi w procesie uzdrawiania, że nie o perfekcję, ale o twoją wolność. Nie o to, by nigdy nie uciec, ale o to, by wracać do siebie i do twojej autentyczności, a przede wszystkim do kontaktu z samym sobą. Dziękuję Ci za to, że byłeś dzisiaj razem ze mną i ja wiem, to nie była łatwa podróż, ale bardzo, bardzo ważna. Jeśli czujesz, że ten odcinek był dla Ciebie wartościowy i coś w Tobie poruszył, to koniecznie kliknij suba. Jeżeli potrzebujesz wsparcia, to daj mi znać w komentarzu. A ja Ci serdecznie dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Cześć!